Dziękuję. Przechodzimy do głosowania Komisji Rewizyjnej. Proszę o zgłaszanie kandydatur na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Proszę bardzo, wiceprzewodniczący Jagiełło.
Chciałem zgłosić na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej pana Mankiewicza, pana radnego Grzegorza Mankiewicza.
Czy pan radny wyraża zgodę? Dziękuję. Czy są inne kandydatury? Proszę bardzo. Tak jest.
Mankiewicz.
Komisji Rewizyjnej.
Czy pan radny wyraża zgodę? Głosujemy według kolejności zgłoszeń. Najpierw głosujemy kandydaturę pana Grzegorza Mankiewicza. Kto z państwa jest za wyborem pana Grzegorza Mankiewicza na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej? Proszę o podniesienie ręki.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 przeciw.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał?
Raz. Dwa razy pani radna głosowała dwa razy, więc
W takim razie powtórzymy to głosowanie. Kto z państwa jest za wyborem pana Grzegorza Mankiewicza na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej?
raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14. 14 za.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widać. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania kandydatury pana Zbigniewa Barszcza na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej. Kto z państwa jest za wyborem pana radnego Zbigniewa Barszcza na przewodniczącego tej komisji? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 osób.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12.
Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał?
Raz, dwa, trzy.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że przewodniczącym Komisji Rewizyjnej został przez Radę Miasta wybranym pan Grzegorz Mankiewicz. Gratuluję.